Miało być tysiąc mil, w praktyce wyszło prawie dwa tysiące. Najważniejsze jednak, że o trójce motocyklistów z Łodzi usłyszała cała Polska, bo to nadzieja dla dwójki ciężko chorych dzieci. W końcu Polskę wszerz i wzdłuż trzej przyjaciele przejechali właśnie dla nich. I w ten sposób zaczęli walkę o szansę na rehabilitację dzieci. I choć to dopiero początek, już wiedzą, że udało się zebrać fundusze na operację małej Ali, a ich podróż to dopiero początek całej zbiórki. O końcu jednej drogi i początku drugiej Paweł Śpiechowicz.
Cztery dni i ponad trzy tysiące kilometrów, prawie cały czas na motorze. To wszystko dla nich. Ali i Cyprianka, dzieci z wadami rozwoju mózgu. Ich rehabilitacja jest niezbędna, ale bardzo kosztowna. Rodziców nie stać na takie wydatki. Na szczęście znaleźli się oni.
Popchnij, popchnij. Mocno. Brawo.
Super.
Dziękujemy.
Wczoraj wrócili, witani przez burzę, która przeszła nad Łodzią, ale szczęśliwi.
Po drodze było masę różnych przygód, ale wszędzie, wszędzie bardzo sympatycznie, wszyscy nas przyjmowali. E, przejechaliśmy wszystkie punkty zgodnie z planem. E, spotkaliśmy się z bardzo miłym przyjęciem ze strony pograniczników, gdzie, gdzie nie powinniśmy być. Już dojechaliśmy na sam koniec, droga nam się skończyła. Wszystko bardzo, bardzo pomyślnie się, bardzo pomyślnie przebiegło.
Po drodze mieliśmy roboty drogowe przede wszystkim.
Brak mostu.
Most, Bra brak mostu, ale daliśmy sobie radę, przejechaliśmy kładką dla pieszych. Przy, przy tym nam bardzo fajnie chciałbym podziękować robotnicy budowlani, którzy remontowali ten most, pomogli nam przejechać.
Pomagali zwykli ludzie, wsparcia udzielił też premier Donald Tusk.
Dość długo w ogóle rozmawialiśmy z premierem o problemach, oczywiście o motocyklach, o jego przygodach też w młodości związanych z motocyklami. Bardzo sympatycznie, cała kancelaria nas bardzo sympatycznie przyjęła.
Ta droga dobiegła końca, ale zaczyna się nowa, czyli zbiórka dla Alicji i Cyprianka. Rehabilitacja każdego dziecka kosztuje rocznie trzydzieści pięć tysięcy złotych, ale nie można czekać, bo liczy się czas. Im wcześniej dostaną pomoc, tym większe da ona efekty.
Drobna kwota, pięć złotych, wysłane na nasze konto, dziesięć złotych, ile kto może. Zdarzało się tak, że firma, po prostu właściciel firmy przeszedł po, po firmie, po pracownikach, zebrał do ręki, uzbierał tam na początku było tak, dwieście pięćdziesiąt złotych. Fajnie.
Numery kont i wszystkie szczegóły można znaleźć na stronie internetowej w w w kropka tysiąc mil kropka com kropka p l. Trzech przyjaciół zapewnia, że jeśli będzie trzeba, znowu wsiądą na motor i przejadą dla Ali i Cypriana każdą